Jeszcze raz ja. Ja zapomniałam wam powiedzieć, że dzisiaj rano dostałam powiadomienie, że mamy 3 miliony wyświetleń na kanale. Także dziękuję wam bardzo. Dziękuję za te 3 miliony, bo bardzo dużo się wydarzyło przez ostatnie lata i napisałam parę słów odnośnie tego, że nigdy bym nie pomyślała, że to się tak rozwinie, bo wiecie, że ja chciałam mówić prawdę, chciałam wam przekazywać pewne rzeczy. To było w moim sercu, żebyście wiedzieli, co się dzieje. I z tego punktu stworzyła się naprawdę przepiękna tutaj grupa ludzi z całego świata, którzy się wspierają nawzajem. Ja daję od siebie, co mogę, co czuję. Mówię prawdę, przekazuję różne inspiracje dla was, żeby wam się żyło lepiej. Takie było założenie tego kanału, żeby pomagać, wspierać i łączyć się. I to światło z Arizony, żeby do was doleciało. Żeby te promienie słońca do was doleciały. I tak się dzieje i tak się działo. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że jesteście w moim życiu. I te 3 miliony wyświetleń to jest tylko dowód na to, że wszystko się da, że można marzyć i nie trzeba się niczego bać. Wszystko dzieje się samoistnie. Jeżeli jesteśmy w tej wibracji, jesteśmy w tym pięknym worteksie energetycznym własnej autentyczności, własnego ja, własnej kreacji. Także chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za te parę lat i te 3 miliony wyświetleń. Niesamowite po prostu. To wszystko. Niesamowite, że ja po prostu założyłam ten kanał po rozmowie z Zygim, bo pytał się mnie, czy mam kanał. Wszyscy się zaczęli pytać o mnie na jego kanale, gdzie można mnie znaleźć. Także zaczęłam swój kanał. Z pierwszych wideo było pokazanie naszej góry tutaj i po prostu mówienie tego, co się dzieje. Co się dzieje, ale nie z zewnątrz bardziej, tylko bardziej energetycznie, jakie są, w jakim jakby energetycznej pogodzie żyjemy.
I też dostawałam bardzo dużo jakby informacji ze źródła, które prosiło, żeby przesłać dalej. Miałam spotkania z innymi poziomami, istotami, które też pokazać informacje, więc to robię. Robię to wszystko, co jest z najwyższego poziomu. Nie z poziomu strachu, nie z poziomu niedoboru, tylko z poziomu właśnie kreacji, źródła. Kreacji i tej najwyższej wersji siebie. Bo o to tutaj przecież chodzi. Żebyśmy żyli w najwyższej wersji siebie, cieszyli się tym, byli sobą i realizowali swoje marzenia, podążali za swoją pasją, za swoim obrazem siebie, prawdziwości, tej autentyczności. Właśnie dlatego ciągle o tej autentyczności mówię, bo dla mnie jest to podstawa. Autentyczność bez, słuchajcie, duchowość bez autentyczności to nie jest duchowość. Więc to wszystko jest bardzo, bardzo ważne i złożone i wymagane. Także dziękuję jeszcze raz za to, że jesteście, za to, że mogę się z wami dzielić tym wszystkim. I do następnego, do następnych milionów. O. Pa, pa.